Cześć kochani, witam Was serdecznie w tygodniu już 17. Powiem Wam, że <laughs> jak do tej pory w ciąży odkrywam to, że co tydzień jest mi coś innego. I ogólnie źle się nie czuję, gdyby nie jakieś tam niektóre rzeczy, które mnie czasami gnębią, właściwie co tydzień gnębi mnie coś innego. Ale może zacznę od tego, że w tym tygodniu zauważyłam, że wszystkie staniki, które miałam do tej pory, i to kupiłam już takie wcześniej dwa, rozmiar większe kupiłam niż nosiłam wcześniej. Kupiłam dwa staniki, trzy właściwie. Jeden jest taki bardziej taki ala sportowy stanik, ale dwa takie kupiłam na co dzień, żeby nosić i te dwa staniki były rozmiar większy i one już się robią za małe. Także poleciałam dzisiaj do Primarka i kupiłam znowu rozmiar większy, także powiem Wam, że piersi powiększyły mi się o praktycznie dwa rozmiary, na co absolutnie nie narzekam. Jest to naprawdę, jeśli chodzi o akurat o ten <laughs> fakt, że piersi mi urosły, to cieszę się bardzo i bardzo jestem zadowolona, bardzo je lubię. Lubiłam je wcześniej, bo akceptowałam siebie taką, jaką jestem, ale teraz naprawdę nie narzekam. Okej, w tym tygodniu również zauważyłam chyba rozstęp. Wesley spojrzał się na, jest on na brzuchu, tak troszeczkę niżej. Zauważyłam dosłownie małą taką siną plamkę i Wesley stwierdził, że to jest żyłka. Ja twierdzę, że to jest rozstęp, bo on się chyba nie zna, on nie wie chyba, że rozstępy są najpierw sine, ale nie wiem, bo jeszcze się, mówię, nigdy nie miałam właściwie rozstępów. Miałam chyba gdzieś jakieś tutaj lekkie, jak rozciągnę skórę, ale to chyba jak rosłam kiedyś z tyłu, ale tego to jest prawie praktycznie niewidoczne. I także nigdy nie mam jakichś takich, no nie wiem, widocznych rozstępów ani nic takiego, także nie wiem, jak one wyglądają, jak się pojawiają, może Wy mi poradzicie, ale zauważyłam taką małą, siną kropeczkę gdzieś tam poniżej właśnie na brzuchu, ale nie wiem, czy to jest rozstęp, czy nie, dalej się w dalszym ciągu się smaruje. Co jeszcze zauważyłam, jeśli chodzi o żyły? Ostatnio byłam właśnie w łazience i zauważyłam normalnie tutaj na całym ciele, że tak mi strasznie żyły było widać i nie wiem, czy to też jest normalne. Na brzuchu też widzę na przykład, właśnie tutaj po bokach i też nawet w tej okolicy, gdzie myślę, że to jest ten rozstęp, pojawiły się właśnie żyły. Czasami one są po prostu bardziej widoczne. I tak samo właśnie tutaj na dekolcie ostatnio, nawet od szyi tak mi na dekolcie, mówię, to aż tak dziwnie <laughs> wyglądało. No ale nic, dajcie znać koniecznie, czy wiecie może, jak wyglądają rozstępy, jak one się pojawiają, bo to jest taka, to nie jest nawet kreska, to jest taki po prostu taka kropeczka sina. Nie wiem, dajcie znać, co na ten temat myślicie. Następną rzeczą Jest, tutaj napisałam w notesie chyba na początku tygodnia, że czułam możliwe ruchy i teraz wiem, że są to na pewno ruchy, bo wczoraj na przykład wieczorem byliśmy w kinie i dziecko czułam normalnie, jak się ruszało i czułam te motylki, ale teraz już czuję takie bardziej jakby mi coś tam przepełzało takie <laughs> po brzuchu w środku i dzisiaj od rana też czułam i mówię, chyba się tam maluch wierci po prostu i kręci, także czuję na pewno, wydaje mi się, że dziecko po prostu już jest teraz większe. Tak jak wcześniej Wam mówiłam, że na przykład troszeczkę jak mi się właśnie brzuch podniósł, czy macica mi się podniosła, to po prostu przestałam biegać do toalety tak często, a przez ostatni tydzień znowu biegam dość często i to nawet jak, no nie wiem, nawet nie po prostu nie sikam aż tak dużo, ale mam potrzebę taką, po prostu nie wiem, czy tam po prostu wszystko już dalej zaczyna znowu uciskać, bo się coraz większe robi. Pewnie tak. Także myślę, że maluch po prostu już się większy robi. Następną rzeczą jest, czułam się w tym tygodniu taka dosyć zmęczona, muszę powiedzieć, w porównaniu do tych tygodni poprzednich i nie wiem, czy to jest może tutaj jakieś zmiany pogody, czy może po prostu, no nie wiem, czy może po prostu w moim ciele się tak dużo dzieje, że akurat ten tydzień czułam się dosyć zmęczona, ale nie aż tak jakoś do przesady, tak jak na przykład w pierwszym trymestrze. Było też kilka, chyba dwa takie dni, że z rana jak jechałam do pracy, to poczułam się, w głowie mi się trochę kręciło i nie czułam tego wcześniej. Byłam też w pracy i na przykład spojrzałam się na koleżankę i tak jak się gwałtownie odwróciłam, to nagle mi się tak po prostu wszystko zawirowało. I tego dnia również, co właśnie jechałam do pracy rano, też powiem Wam, że tak czułam straszny ucisk w piersiach. Co później wywnioskowałam, bo jakieś 2 dni temu w nocy miałam atak astmy. I powiem Wam, że właśnie przez cały tydzień ciężko mi się jakoś tak oddychało, tak, znaczy nie to, że ciężko mi się oddychało, ale miałam taki jakiś właśnie ucisk w piersiach, czułam. Co powiem Wam może tak historię mojej astmy. Ja kiedyś właśnie już wspominałam, że kiedyś podczas ćwiczeń takich intensywnych dostawałam astmę, ale kiedy zaczęłam oddychać przez nos, ćwicząc, to po prostu zniwelowałam to praktycznie do zera. I kilka lat temu właśnie jak poszłam do lekarza, to dał mi tą taką pompkę, ten inhalator tutaj się chyba nazywa, i po prostu w razie czego miałam to w domu od kilku lat, ale nigdy tego nie używałam, bo stwierdziłam, że nie chcę tego używać, mam to tak, po prostu miałam to tak w razie W, gdyby mnie, nie wiem, nagle jakiś tam ogromny atak astmy złapał. Ale starałam się sobie właśnie radzić w naturalny sposób, zmieniłam właśnie oddychanie, oddychałam przez nos, a nie przez buzię. I kiedyś było tak właśnie też, że w zimie mi się troszeczkę bardziej to odzywało, ze względu na to właśnie, że powietrze zimne i suche jakby wywołuje tą astmę też. I ostatnio właśnie przez ostatni tydzień zauważyłam, że tutaj w Anglii zrobiło się dużo zimniej i z rana jak wychodziłam z ciepłego domu na zimne, I właśnie wtedy to było w tym autobusie również. Zaczęło mnie tak ściskać tutaj. I nie skojarzyłam tego na początku właśnie z tą astmą. Myślałam, że to jest po prostu, nie wiem, ciąża i nie wiem, trochę mi się słabo robi, ale właśnie ten atak astmy, jak kiedyś miałam w nocy, normalnie nie mogłam zasnąć. Powiem Wam, że tak się przestraszyłam, że zaczęłam sobie sama się po prostu nakręcać trochę, bo już mówię, ja tam pal licho, ale ja się bałam po prostu o dziecko, że nie wiem, jeśli ja sobie na przykład, nie wiem, coś mnie tak złapie nagle, że ja sobie nie będę mogła oddychać, to no oczywiście dziecko zależy na tym, my wdychamy tlen i dostarczamy dziecku właśnie. Także przestraszyłam się i kiedy się przestraszyłam, po prostu zaczęłam o tym myśleć, to też skoczyło mi ciśnienie nagle, <laughs> gdzie ja nigdy nie mam wysokiego ciśnienia. Zmierzyłam sobie ciśnienie, mam 140 chyba, co dla mnie jest dużo, wysokie ciśnienie i nie mogłam się uspokoić, po prostu próbowałam zasnąć i słyszałam, jak mi serce tak po prostu bije. Ale wypiłam sobie chyba o pierwszej w nocy melisę, gdzie na drugi dzień szłam do pracy i w ogóle byłam taka zła, bo chciałam się wyspać. I chyba do 1:30 w nocy nie spałam, ale wypiłam sobie melisę, trochę się uspokoiłam i powiem Wam, że mi przeszło. Następnie właśnie drugi dzień już było ok, ale nie wiem, napisałam do mojej położnej, ale jeszcze do mnie nie odpisała. Zamówiłam sobie wizytę u lekarza, to dopiero 19 mam, żeby się, nie wiem, zapytać co i jak z tą astmą. Wiem, że u niektórych na przykład ktoś, kto cierpiał wcześniej na astmę, u niektórych się nasila, u niektórych znika, u niektórych kobiet, które nigdy nie miały astmy, w trakcie ciąży dostają. Także nie wiem, jak to jest, mam nadzieję, że to jest również chwilowe. Ja również powiem Wam, że jadłam tego dnia, zjadłam chyba sobie ser mozzarella na wieczór i powiem Wam, że wiem, że na przykład nabiał jakby wywołuje też astmę, dlatego postanowiłam teraz odstawić również nabiał, bo po prostu nabiał, jak jemy, to produkuje też właśnie śluz i co się również wiąże z astmą. I dlatego postanowiłam na razie odstawić i zobaczymy, jak to będzie, bo oczywiście nie chcę brać jakichś tam leków ani nic takiego, także staram się w naturalny sposób sobie poradzić. W ogóle tak mnie to troszeczkę dziwi, że w trakcie ciąży tak co tydzień w ogóle coś innego odkrywam i co tydzień coś innego mi się odzywa, co kiedyś gdzieś tam miałam przez chwilę, czy no nie wiem, dziwne to jest i trochę śmieszne, trochę przerażające, nie wiem, co mam po prostu sobie o tym myśleć. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu już mi przejdzie. No i tak, ból głowy. Dzisiaj miałam okropny ból głowy od rana, także dalej w dalszym ciągu te bóle głowy są, ale nie są aż takie, jak mówię, codziennie, jak wcześniej. To był ten atak astmy i dzień właśnie po tym ataku, nie wiem, czy byłam zmęczona po prostu pracą, ale czułam się tak, powiem Wam, że czułam się tak, jakby ktoś mnie po prostu czymś ciężkim uderzył w głowę i taka otumaniona strasznie czułam w piątek, czyli wczoraj tak się czułam w pracy i czułam się właśnie, Nie wiem, naprawdę czułam się tak kiepsko pod tym względem. No właśnie taka czułam się otumaniona. I nie wiem, czy dlatego, że po prostu nie spałam w nocy aż tyle i czy to może było związane z tym atakiem astmy, czy może jeszcze z czymś innym. Dzisiaj już się czuję ok, mówię, oprócz bólu głowy, codziennie coś innego, jak widzicie, ale powiem Wam tak, że to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o moje notatki. Ogólnie rzecz biorąc, jak mnie głowa nie boli, jak nie mam ataku astmy, to czuję się super, czuję się naprawdę, naprawdę dobrze i nie narzekam. Także mówię, to są takie jakieś tam gdzieś tam małe rzeczy. Co zrobić? Takie uroki ciąży. Oprócz tego jeszcze nie mogę się doczekać, bo już za 3 tygodnie będziemy wiedzieli, czy to chłopak, czy dziewczyna. Możecie obstawiać <laughs> na dole. Zapraszam do komentowania, co myślicie, chłopak czy dziewczyna. I co? Teraz Wam pokażę mój brzuch, który rośnie dosyć szybko. Widzicie, mam te spodnie ciążówki, jeszcze, które są jeszcze, one są tutaj jeszcze luźne, także jest fajnie. To jest mój brzuch. Już się on cały tutaj twardy robi. Normalnie czuję, jak widać. Także tak wygląda mój brzusio. Ja się z Wami na dzisiaj już żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!